Dzisiejsze czytania opowiadają o dwóch zaskakujących narodzinach, o dwóch zaskakujących poczęciach, o dwóch zaskakujących początkach nowego życia. W pierwszym czytaniu widzimy, jak to się ma sprawa z Samsonem, a w drugim... Samsonem? Tak, Samsonem. Przyszła mi do głowy historia innego młodzieńca, który miał się narodzić, Samuel, ale zdaje się, że pierwsze czytanie dzisiejsze mówi o Samsonie. W każdym razie ta moja wątpliwość podpowiada, że jest w historii mnóstwo takich miejsc, momentów, kiedy rodzi się dziecko, a rodzice mają kłopot z płodnością, bo albo są w podeszłym wieku, albo coś jest nie tak, albo ktoś był niepłodny. I takich historii mamy sporo. Jest to historia Abrahama i Sary, jest to historia, no właśnie, narodzin Samsona, jest to historia narodzin małego Samuela i jest to historia narodzin Jana Chrzciciela. Zachariasz i Elżbieta, obaj w podeszłym wieku, oboje w podeszłym wieku. I właściwie już Jan Chrzciciel nie powinien się narodzić, a jednak się rodzi. W drugim czytaniu w Ewangelii dzisiejszej jest opowieść właśnie o narodzinach Jana Chrzciciela. I wybrałem takie przedziwne miejsce nad lustrem wody, dlatego że chciałem poopowiadać Państwu o lustrze. Ojcowie syryjscy, myślę tutaj głównie o świętym Efremie Syryjczyku, opowiadają o Biblii jako o lustrze, w którym możemy się przeglądać. Jest słowo, w które zaglądamy i tam widzimy swoje odbicie, widzimy swoje rysy swojej twarzy. Pismo Święte opowiada nam coś o nas samych. Kiedy czytamy biblijne historie, kiedy zagłębiamy się w to wszystko, co się działo w starożytności, to nie są to historie, które nie mają nic wspólnego z nami, które są o tak po prostu historyjkami, które trzeba poopowiadać albo wypada znać, bo tak dobrze. Nie. Są lustrem, w którym ja jestem w stanie zobaczyć samego siebie, jakąś część mnie samego, jakąś... Historie te rzucają światło na mój sposób relacjonowania się z Panem Bogiem, z bliźnim i z całym stworzonym światem. I mówi Efrem, dlaczego Zachariasz stracił możliwość mówienia? Dlaczego pozostał niemy przez cały czas ciąży, aż do czasu narodzenia Jana Chrzciciela? Mówi, został niemy dlatego, że nie uwierzył. A dlaczego nie uwierzył? Dlatego, że się źle przeglądał w lustrze Słowa Bożego i nie zapamiętał, nie przywołał sobie do głowy, na myśl wszystkich tych historii, które pokazywały, że jest możliwe dla Pana Boga, że to już się wydarzyło, że były takie pary, które były Na pierwszy rzut oka niepłodne, nie powinny mieć już dzieci, a jednak te dzieci się narodziły. Abraham, Sara, pary, o których wspominałem, małżeńskie, z których narodził się Samson, z których narodził się Samuel i tak dalej, i tak dalej. I mówi Efrem, Zachariasz w momencie, kiedy anioł mówi mu: Zachariaszu, Zachariaszu, będziesz ojcem Jana Chrzciciela, Zachariasz widocznie zapomniał o tych wszystkich historiach i stwierdził: nie, to jest niemożliwe, ja jestem za stary, Elżbieta nie może mieć dzieci, nic z tego nie będzie. Efrem zwraca się do każdego z nas, mówi: czytaj pismo, słuchaj pisma i w momencie, kiedy wydarza ci się coś, spoglądaj w to pismo jako w lustro i patrz na to Słowo Boże i mów: o, coś się już podobnego komuś wydarzyło. Może się wydarzyć również i mi. Być może do nas nie przyjdzie anioł, nie będzie głosił nam, że narodzi się z nas ktoś wielki, albo że będziemy mieli jakiś specjalny, wyjątkowy udział w historii zbawienia, ale każdy z nas ma swój wyjątkowy udział w historii zbawienia mojej, twojej, całego, całego świata. Więc na pewno będą takie momenty, że przyjdzie natchnienie, że ktoś nas o coś poprosi, że zostaniemy do czegoś zaproszeni i być może powiemy: nie, to nie jest dla mnie, to ja jestem za słaby na to, żeby to zrobić. W tym momencie być może powinny nam przyjść do głowy wszystkie te momenty w Piśmie Świętym, kiedy Pan Bóg zwycięża przy pomocy niewielkiej grupy. Ot chociażby historia Gedeona. Wszystkie te momenty, kiedy, ot chociażby jak w Księdze Machabejczyków mówi dowódca wojska, nieważne przy pomocy ilu, ważne, że to Pan Bóg jest odpowiedzialny za losy wojny. Historie biblijne, nasze historie, zestawione razem, jak oblicze zestawione z obliczem, które widzimy w lustrze. Efrem i ojcowie syryjscy zapraszają nas do tego. Pismo Święte jest miejscem, z którego możemy czerpać sporo nadziei, bo czytamy i wiemy, że historie nieprawdopodobne już się wydarzyły.